Cześć, siemanko, ziomeczki, z tej strony BukoPWN, ze mną dzisiaj jest.
Nelson.
I to jest już trzeci odcineczek z serii Dragońska Przygoda. W poprzednim odcineczku właśnie robiliśmy oto tego pięknego beacona. W tym odcinku mamy zamiar zrobić pokój do robienia nóżek. Tutaj już mamy trochę zaczęte, ale to tam nieważne. Dobra, no to zaczynamy więc robić to, co mamy robić. Po pierwsze to ja to muszę tutaj rozkopać, później iść po piasek.
Wszyscy wiedzą, co mają robić. Dobra.
Najpierw to ja to tutaj muszę rozkopać. Następny odcinek nie wiemy, kiedy się pojawi. Może jutro.
Może pojutrze.
Nie wiadomo. Będzie też odcinek z testowania tych nóżek. Będziemy testować.
Oczywiście nie na sobie.
Nie na sobie oczywiście, na jakichś losowych, randomowych typkach.
Gracze.
Tak. Dobra, to tutaj tak trzeba. Iść w sumie to mi się przyda, to wywalę brodawki.
Dobra, może coś o czymś porozmawiamy, bo tak trochę cicho, nie?
No, o czym tutaj rozmawiać?
Nie wiem, na pewno nie o ogłoszenia, bo ogłoszenia są na końcu zawsze.
Tak, ogłoszenia zawsze po prostu są na końcu i tak to pozostanie.
To może... O, to może o Stalkerze pogadamy, bo miał być w poprzednim odcinku. Powtórzę raz jeszcze, że... Chyba nie mówiłem na poprzednim odcinku. No nie mówiłem. Stalkerowi niestety...
Mikrofon. Nie, słuchawki.
No, znaczy, no mikrofon i słuchawki, bo ma takie połączone. Ale w każdym razie zepsuły mu się i nie może z nami nagrywać.
Tak.
Ale myślę, że w przeciągu miesiącu zakupi nowe, może wcześniej. Zobaczymy i wtedy na pewno wróci.
Na pewno wtedy.
Dobra. Ja już zakończyłem swoją robotę.
Jeszcze dół. Jakbyś mógł.
A, no tak, dobra. Spoko. A tu tutaj już muszę rozkopać. Dobra.
Nie wylewa się? Dobra, to teraz chwila prawdy.
Nie.
No kurde, wylewa się. Jak to zrobić, żeby się to nie wylewało? Aha, dobra, wiem. Dobra.
O, wylało się coś. No. Wykrakałeś.
Kurczę, źle. No i chyba zrypałem. O, dobra. Teraz tu na dole trzeba dać te półpłytki.
Dobra.
Od dołu to trzeba po prostu było.
No, dobra. Okej. Ja za chwilę będę kończył podłogę.
No to jakbyś skończył tą podłogę, to mógłbym cię prosić o to, żebyś poszedł po piasek?
No, pójdę spoko.
O, dobra, to ja się już zajmę tutaj.
Dobra, teraz możesz robić nóżki, a ja zajmę się piaskiem.
Mhm. O kurczę, moje złote jabłko. Dobra.
Dobra. Tak. To, dobra. Ile potrzebuję?
Troszkę cię ścięło. Mógłbyś jeszcze raz, mógłbyś powtórzyć?
Sorka. Sorka. Tak. Ile tego piasku potrzebujesz?
Tak, z stack 2.
Dwa staki, okej.
Nie, no stack wystarczy, stack wystarczy.
Spoko. Będzie stak. <clears throat> Przepraszam.
Po prostu pięknie. Te nóżki mają być jakie? Takie szerokie, małe.
Bardziej wiesz co, powiem ci, że z własnego doświadczenia wiem, że lepsze są mniejsze, żeby po prostu on nie miał jak na przykład się ruszać, żebyśmy mieli łatwiej go, wiesz, zabić, nie?
Mhm, rozumiem.
Bo oczywiście tak im większe, tym jest większa szansa na to, że on na przykład, nie wiem, gdzieś pójdzie tam szybko do rogu i ucieknie. A tak to jak jest tam dwie, jedna kratka, no to wtedy nie ma szans, że on ucieknie.
Mhm.
A nas nie uderzy.
No, te nóżki będą takie szczerze, takie malutkie. Nie trzeba większych.
<clears throat> Chodzi po prostu o to, żeby tego oszusta wykonać.
Tak. Kurczę, źle.
Co źle?
Nie, źle postawiłem.
A, okej.
Dobra, to tak ma być. Sobie od razu z tych craftingów. No i nóżki już dokończone. Znaczy zaraz je będę kończyć.
Spoko.
Jeszcze będziemy tutaj trochę tam coś upiększać, dorabiać, dokończać.
Tak. Żeby też odcinki nie były za krótkie, chcę po prostu... Mam jakiś tam, powiedzmy, plan na odcinek, a powiedzmy zajmie nam to, nie wiem, 15-10 minut. To po prostu będziemy coś tam jeszcze dodatkowego robić, po prostu żeby te odcinki nie były też za krótkie.
Dobra, nóżki stworzone. Pięknie wszystko.
Dobra. Ja szukam piasku. O, dobra.
Dobra, pięknie nam to wyszło. Tylko tutaj coś mi trochę nie pasuje. O, tak, teraz. Właśnie, trzeba to. Oj, ścinka, ścinka. Powiedz, kiedy już będziesz mógł.
Dobra, mam już dwa staki.
Dobra, tak wystarczył, ale jak tam wolisz.
No już mam dwa staki.
No, dobra. Właśnie, a no to w sumie dobrze, że wziąłeś dwa staki, bo jeszcze na potki. Szkło na te buteleczki.
Mhm. To idę, to przepalę wszystko.
Chodź ci wytłumaczę za tą, jak to tam musisz klepać. To tak się...
Aha, czekaj.
Chodź.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Może tam kiedyś zrobimy, że będzie perspektywa moja i Nelsona. Może kiedyś
Ale to zobaczymy.
coś takiego obczaimy. Teraz pytanie, czy z drewna? A, robimy z obsa.
O, właśnie chciałem ten tu rozkopać.
No to już się tym zajmę.
No okej. I tam, gdzie jest to drewno, no to w sumie tam coś jest? Jakiś pokój, ściana?
Mhm.
Za tym drewnem tu?
Tak, jest tam.
Co tu jest? Nie, nie ma.
Nie? O.
No to tu możesz dać obsydian. Nie, tego... O nie, coś tam jest. Jakieś skrzynki.
A to są te nasze.
A, tutaj nic nie będę <laughs> widać.
Mhm.
Dobra, możemy tutaj...
Dobra. I to wszystko obsydianem, tak?
Tak. Tylko tutaj będzie trzeba od razu dać, bo to się wszystko może rozwalić. O!
O.
Okej, <laughs> nic nie było.
Nieważne. Tak.
Nieważne.
Nie no. Chyba był jakiś bug albo co. Nie wiem. Idę po obsydian.
Ja mam obsa, chodź.
<clears throat> Ale czekaj, masz dużo?
No, tak.
No a tu mam 2, 3 staki, 4 nawet.
No, jak możesz, to od razu przynieś to drewno. Znaczy drewno, przepraszam, piasek.
Mhm. Ale piasek już włożyłem do przepalania.
I, przepraszam, szkło. Boże.
Tak. No tylko 20.
Czego?
Szkła, szkła.
To idę po nie.
O, a tutaj gdzie jest drewno, co mam wsadzić?
Też. O kurde, zgubiłem się. Ta gildia taka już duża.
Może nie jest aż tak mocno duża, ale spora.
No, ale duża jest.
Spora, można powiedzieć. Myślę, że spora to jest dobry odpowiednik.
Jakbyś mógł, to daj to szkło.
Dobra. No dałem. Tutaj się rzucam. 20 masz.
Dobra. Jak możesz, to to drewno tutaj rozkopać.
Które drewno? Gdzie?
Tutaj za tą wodą.
Mhm. Aha, siekiery nie mam. Czekaj, zaraz przyjdę. Dobra.
O, ścinka lekka.
I już kończę, kończę, kończę.
Stąd będziemy mogli sobie brać wodę na... O kurczę, tam źle dałem. Na potk na przykład.
Mhm. Dobra, zrobione.
Mhm, dobra.
Dobra, to teraz tak podkładamy to wszystko.
Dobra. Obsydian nam się jeszcze przyda?
No oczywiście. W następnym odcinku będziemy próbować kogoś tam sklepać w tych nóżkach i coś tam jeszcze.
Dokładnie tak. Dobrze, to co teraz obsydian zrobić jeszcze?
No coś jeszcze tutaj musimy dorobić, nie?
Bo ja wiem. W zasadzie to już jest zrobione.
Mi się podoba.
Mi też.
A tutaj jakbyśmy dali szkło, to już trochę głupio by było.
Tak jest fajnie.
Tutaj jak chcesz klepać, no to oczywiście tam kogoś jakoś musimy... To czekaj, jakieś schodki to tutaj zrobimy może?
Nie, no właśnie, muszę jeszcze, trzeba tam kogoś...
Dobra, to ja... O, teraz mam taki pomysł. Zrobimy drugie piętro i też będą nóżki.
Nie, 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 to będzie bez sensu. Jedne łóżki wystarczą, ale mi chodzi o to, żeby tu rozkopać.
To ja zrobię te schody.
A to tu zobacz, tak, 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 czekaj.
Nie, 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 bo...
Raz, dwa. Właśnie tak.
Nie, bo jak go tam tepniesz?
Właśnie już ci mówię. Jeszcze źle się wpałem, nie tutaj o jeden chyba dalej.
Dobra, ja zrobię te schody. Tepnij się do mnie.
Czekaj, no to... No czekaj, no. Odkop mnie. Albo sam się odkopię, czekaj.
To tutaj już są schody, to... No dobra, to tam postaw. A no to tutaj też będą schody w prawo, w lewo, takie jakby piętro drugie.
Ale po co drugie piętro?
No drugie piętro gildii.
A. Ale to może drugim piętrem zajmiemy się w innym odcinku, co?
No, albo jeszcze poza odcinkiem.
Zobaczymy. Jak nam czas pozwoli. Dobra. Tylko teraz jak go tam tepniemy, na przykład kogoś.
Zaraz ci pokażę. Tylko tutaj jeszcze jedno bym musiał wykopać.
O dobra, to wypróbujmy to, ja się do ciebie tepnę, że jako gracz inny.
Teraz muszę wiedzieć, gdzie są te nóżki.
Czekaj, jak ty stoisz, to jeszcze dwie kratki do przodu, albo jedną. I pod siebie.
Jedną chyba.
No i pod siebie.
Tutaj?
Tak, tutaj, tu. Czekaj.
O! Nie, o jedno dalej.
No.
No i się do mnie tepnij.
Czekaj.
<laughs> Biblioteczkę dał.
1, 2, 3. <laughs> Tak, zobaczymy, czy to będzie, jak to wyjdzie. Oho, działa. Więc okej, on teraz nie będzie wiedział, o co chodzi, my go będziemy klepać, on nie ucieknie.
Dobra.
Dobra. No to co? Zrobione mamy nóżki, plan na odcinku jest zrobiony, czyli właściwie możemy kończyć, ale zanim skończymy, tradycyjnie ogłoszenia parafialne w wykonaniu moim. Pierwsza sprawa. Przepraszamy was jeszcze raz bardzo za dzisiejszego live'a, który nie ukazał się, ponieważ czas nas goni. Już mówiliśmy, ja mam sprawy, Buko też ma sprawy. Następne. Ten odcinek leci oczywiście dzisiaj jeszcze. Postaramy się, ale myślę, że tak. Takie odcinki zwykle 4 godziny, 5 przetwarzają się. Trzecia sprawa właśnie...
4 godziny, o wiele mniej, tak z kilka tak z godzinkę.
No to przepraszam za błąd. Następny Stalker. Stalker oczywiście, jak już mówiłem, nie może z nami nagrywać na razie przez mikrofon i słuchawki, więc pojawi się w późniejszym etapie naszej tego serii.
Tak.
I ostatnią sprawą na dzisiaj jest to, że podsyłajcie nam swoje niki w komentarzach i możecie dołączyć do gildii. Tak, do naszej gildii możecie dołączyć. Tylko że podeślecie swój nick w komentarzu i wejdziecie na serwer. Bo oczywiście oprócz tego, że chcemy prowadzić tę serię sami, to chcemy, żebyście wy też dołączyli do naszej gildii. Możemy stworzyć taką wielką gildię i może w topce się znajdziemy, kto wie.
Dokładnie.
No i po ogłoszeniach.
Ja tu jeszcze tutaj dokończam, coś tam porobię. Znaczy dokończam.
Ale to już poza odcinkiem może co?
No to zaraz się pożegnamy. Tutaj tylko pochodnie dam. Tutaj zrobię tą dziurę na te panie do kogoś. Tu? Nie. Nie tu.
Tutaj chyba.
Nie, o jedno dalej.
Czekaj. A, już wiem, dobra, no. O jedno dalej musisz.
O kurczę, źle dałem. No i zrąbałem, muszę to teraz rozkopać. Jak możesz, to pomóż. Jak nie, to nie.
Czym?
A już, dobra, już nic, już nic.
A to mam.
Dobra.
Dobra. To chodź, pożegnamy się.
No to czekaj, tylko tutaj to. Dobra, nóżki udane. Tutaj są takie nawet schodki do tepania. Bardzo ładnie mi to wyszło, czy w sumie nam. Ten pokoik ogólnie, tutaj coś jeszcze dodamy, jeszcze będzie drugie piętro gildii. Och, coś się będzie działo.
To co? Chodź, tutaj jest fajnie, możemy się pożegnać.
No to już idę.
W tej wodzie.
Przy wodzie, dobra. Jeśli odcineczek się wam spodobał, łapkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć!
Cześć.